Siemanko, siemanko. Witajcie na kanale Bez Spiny. Jestem w Manili w jakiejś restauracji. Właśnie tu przyszedłem na piechotę. Jestem głodny. Jak zamówię sobie jedzenie, to wam opowiem, co się stanęło, że tak się zrobiło. Bo to jest pokrzyżowanie planów. Sytuacja wygląda tak, że no wszystko mi poszło dobrze, wiecie. Zero tam problemów żadnych. Przylot w miarę o czasie, leciałem z Bali, z Krakowa do Dubaju. Tam miałem trochę postoju, później lot z Dubaju do Manili. I w zasadzie z tego samego terminalu powinienem lecieć do Dumaguete. Tylko wiecie, no trzeba bagaż odebrać, nie? A ten Boeing, który leci z Dubaju, jest wielki. Thank you. Jest wielki. Także no moja wina, nie? Moja wina, bo sobie dałem 2 godziny tylko na przesiadkę i 2 godziny po prostu okazało się za mało. Brakło, powinienem mieć jeszcze godzinę. Okej, salama. Tak naprawdę to mi brakło gdzieś 10 minut, bo mi po prostu zamknęli bramki, a wiecie, musiałem odprawić bagaż i wydrukować tą kartę pokładową i już nie mogłem po prostu karty wydrukować. Także moja wina. No jak będziecie lecieć, to nie róbcie tak, zostawcie sobie większy margines, bo to nie są loty łączone, nikt wam bagażu nie przełoży. Trzeba go odebrać, ja tam po prostu chyba godzinę czekałem, żeby odebrać bagaż, wiecie, po wylądowaniu. Także no i tyle, nie? Zawaliłem, sam zawaliłem. Także szarpnie mnie to po kieszeni niestety. Już musiałem sobie przebukować, niestety nie było więcej lotów na dzisiaj, więc przebukowałem na jutro rano. No i to się wiąże z tym, że sobie wynająłem tutaj pokój na noc. Pokażę wam później, jak pokój wygląda. 2200 peso to jest powiedzmy 160, no ze 170 zł zapłaciłem za nocleg. Ekstra. No, kolacja, wiecie, no tak normalnie to już o tej porze bym lądowałbym w Dumaguete, nie? No niestety, no. Pała ze mnie po prostu i tyle, no. Mogę sam siebie winić. Ale piwko smakuje, o! Jak pięknie smakuje. Cudownie. No dużo tutaj ludzi jest w ogóle, popatrzcie. Także jakieś takie popularne miejsce wśród Filipińczyków. Wygląda na zdjęciach, że mają fajne jedzenie. Zobaczymy, zobaczymy. Tutaj jedzenie z grilla serwują. Ale takie powiedzmy troszkę Bardziej wyszukane. Nie tylko te jelita i kawałki świniaka na patyk nabite i wątróbki, nie? <laughs> Więc jutro 5 rano zrywka, pobudka i ten. I o 7 rano lecę do Dumaguete. Także, no okej, bo dnia nie stracę, nie? Będę przed 9. Jak się nie opóźni oczywiście, nie? Bo to wszystko może się wydarzyć z tym Cebu Pacific. Nie polecam w ogóle, nie polecam Cebu Pacific. Jeśli już latacie wewnątrz Filipin, to próbujcie Philippine Airlines. I nie polecam latać przez Manilę, tylko lećcie przez inne. Cebu, nie wiem, Panglao, tam Bohol, cokolwiek, ale nie przez Manilę, bo Manila po prostu jest zatłoczona i są kolejki do wszystkiego i wszystko się dłużej się odbywa, no i jest nieprzyjemnie, nie? Nawet nie nagrywałem, wiecie, na lotnisku, bo się spieszyłem. Poza tym byłem zmęczony i byłem zły, nie? Także w ogóle nie miałem ochoty. Teraz jak się wykąpałem, no to już przebrałem się, nie? Zorganizowałem sobie nocleg, także już jest okej, nie? Spina mi zeszła, nie? Zeszła spina, więc mogę coś nagrać, parę słów. A w ogóle ten nocleg to mam tak, wiecie, no 200 metrów od terminalu tego trzeciego, także całkiem spoko, nie? Nie muszę taksówką jeździć, tylko na piechacza sobie tam przejdę. Jak znalazłem nocleg przez mapę Google'a, bo mi się ceny wyświetliły i po prostu poszedłem, wiecie, do najbliższego <laughs> miejsca o przystępnej cenie. Popatrzyłem na zdjęcia, że są w miarę spoko i klima w pokoju, także poszedłem. Chcieli 2,5 tysiąca peso, stargowałem na 2200, no i tyle, nie? I wynająłem. No i co ten Maciek sobie, kurde, na kolację zamówił? A zamówił sobie kalmara z grilla. I ten kalmar kosztuje 500 peso, czyli 35 zł powiedzmy. Także myślę, że jak na Manilę blisko lotniska, to bardzo przyjemna cena. Popatrzcie, jak fajnie wygląda. Fajnie ugrillowany. Jakaś zielenina, no i do tego ryżyk. Oczywiście, także wracamy do jedzenia ryżu po miesiącu abstynencji. <laughs> Dużo jedzenia. No, squidzik dobry, taki trochę gumowaty, ale w granicach normy, wiecie, jest bardzo ciężko squida nie przeciągnąć, nie? Tak termicznie.
Tu wam mogę pokazać. To jest gęba squida i ją właśnie, proszę bardzo. Szkoda, że nie jest nadziewany warzywami, bo to jest w sumie najlepsza opcja. Można go w środku nadziać warzywami. Nawet mango dają jeszcze do tych warzyw czasami i wtedy jest taki full wypasik. Ale jest i tak naprawdę dobry, nie? No i wiecie, nie? Zdrowa szamka. Nie tuczona na niczym, nie? Organik. No, kalmarek poległ w nierównej walce. <laughs> Także super, nie? Dobre jedzenie. Niedrogo. Jak na takie, wiecie, przylotniskowe atrakcje. Ale kalmarek najlepszy jest na surowo. W wersji kinilaw polecam. Nie, thank you. Polecam kinilaw z kalmarka, jak ktoś będzie miał ochotę spróbować, bo jest wtedy mięciutki. A jak się go termicznie podrobi, no to już się robi taki trochę, trochę gumowaty, nie? No. Także 700 peso z piwem, no. 50 zł. Taka polska cena, można powiedzieć. Niewygórowana chyba. Wiecie, zobaczyłem jak to w Polsce <laughs> wygląda, jakie są ceny i tak dalej. No ogólnie parę razy byłem zaskoczony, ale o moich takich spostrzeżeniach to wam opowiem może w innym vlogu, jak już na spokojnie sobie siądę przed domem i się jakoś nad tym zastanowię, to tak się podzielę moimi wrażeniami z pobytu w Polsce, bo miesiąc czasu spędziłem w Polsce. Także, a jak chcecie zobaczyć, jak jemy kinilaw ze squida, to tu wam mogę wrzucić link też. Good night. No, to wiecie, to jest tak, no ładnie to w miarę ogarnięte jak na... To patrzcie.
Jak na Filipińczyków. No i dużo jest właśnie na wynajem tutaj pokoi. Spytam się strażnika, gdzie tu jakiś sklep jest, żeby sobie browara kupić czy coś. Excuse me, sir, where is the nearest store to buy like groceries, something for drink?
Luzon, sir. Luzon. Going there, sir.
Ah, going there?
Yeah.
Oh, like there, okay. Salamat. O, patrzcie, ludzie tu w ogóle jogging <laughs> naparzają. No, jest tak po zachodniemu tutaj bardziej. <laughs> O, ta apteka Watsona. A tutaj zaraz są te droższe hotele i lotnisko. Terminal trzeci. <clears throat> Czyli ten na który przylatujecie z zagranicy, no jego się w zasadzie używa też później do wylotu, powiedzmy tam w stronę Bisaja. Popatrz. Tu jakiś street foodzik. Też spoko wygląda. Też spoko wygląda, no. No widzicie, mogłem sobie nawet takiego street fooda wziąć i zjeść w hotelu. Dobra, idę coś do picia sobie kupię. Się tak łażę, łażę i chyba się wrócę zaraz, bo <laughs> no jeszcze kawałek. O, tam są jakieś sklepy po drugiej stronie. <clears throat> No. Tutaj już wszystko zamknięte. Woda kupiona. Trzeba wracać, nie? Co to człowiek nie będzie po Manili łaził, bo po co? Nic ciekawego. <laughs> Nic ciekawego. Aczkolwiek tu, no tak jest urządzone w miarę, nie? Naprawdę ładnie. Jak na możliwości, wiecie. I ich pomysłowość, nie? <laughs> Także spoko. <clears throat> Podciągają się, podciągają się. No do mnie to się gdzieś tutaj chyba wchodzi już. No to moją chatę. No tu też popatrzcie, jakieś ciekawe rzeczy serwują.
O, chyba tutaj ten mój <clears throat> przybytek po ciemku to ciężko trafić. Wszystko podobne do wszystkiego. Good evening, sir. No. No jest basen. Jest basen. I basen tak wygląda. Także widzicie, nie ściemniałem. No i takie apartamentowce <clears throat> kilkupiętrowe. Ogólnie ładnie tu jest. Jednak sobie wszedłem nie do tego, nie do mojej klatki, że tak powiem, nie? <laughs> Ale widzicie, no parę kroków człowiek tu zrobi i już jest, kurde, mokry. Taki klimat, nie? Nie to co polskie lato, kurde, i 16 stopni. In case of emergency, stay calm, do not panic. <laughs> Bo kluczyk pasuje. O, się wychłodziło. Dobrze. <clears throat> Już się pokój schłodził. Pokój się schłodził. No i taki warunek. To jest kuchnia, lodówka działa, klima działa, łóżko i łazieneczka. Widzicie, łazieneczka taka. Nie najgorzej, nie najgorzej. Także ten, tu jest tylko grzybek na suficie, bo pewnie wentylatorka albo nikt nie włącza, albo wentylatorek po prostu nie działa. Także ogólnie jest spoko, nie? Myślę, że cena adekwatna do warunków. O, klimę sobie już mogę skręcić, żeby mnie tutaj nie zaziębiło w nocy. Ja nie jestem <clears throat> fanem klimatyzacji jakimś wielkim. No, internet jest, działa. Także ogólnie, wiecie, otwieram laptopika i coś sobie jeszcze podłubię. <clears throat> No.
A jutro może, jak tam zalecę do tego Dumaguete, to spróbuję Dziubakę i Antka nagrać. Wiecie, ich reakcję po miesiącu, nie? Jak się będą cieszyć. No to zobaczymy. Także do zobaczenia jutro. Organizacja. Nie wiem, czy to można przeczytać, ale chodzi generalnie, że kluczyk zostawiacie na stole, jak się wymeldowujecie. Proszę wyłączyć światła i klimę i w razie czego to są 3 telefony, tam do kogoś sobie można zadzwonić. No, tu jest taki fajny mostek właśnie, żeby przejść <clears throat> praktycznie z tego apartamentu, gdzie spałem, nad tymi wszystkimi, popatrzcie, ulicami, jezdniami na lotnisko. Tak. 4:00 rano, wiecie, już wyspany, nie, rzeź. Miałem wstać przed 5:00, ale i tak się obudziłem samoistnie. 4:40, pełno ludzi, nie? Także dzisiaj to jest kolejka tylko po to, żeby bagaż zostawić. <clears throat> Bo jest samoobsługa, samemu się drukuje te karty pokładowe, naklejki na bagaż, to jest tylko po to, żeby bagaż nadać. Także nie, nie, nie. Manila, nie, nie. Siedzę już w samolociku, także tutaj wygląda, że wszystko czasowo pójdzie. Planowo 7:10 rano wylot, także no myślę, że koło 10 będę w domu, nie? Najlepsze lotnisko, słuchajcie. Terminal w Dumaguete, no. Zawsze mi się tu Micha cieszy, jak ląduje, nie? Zawsze po prostu. <laughs> Kameralnie. Cała taśma do odbioru bagażu i ten, nie? <laughs> I poczekalnia. No.
Pero meron ba lang ako na malapit sa ATM? Yung sa port.
ATM? Ale buko! <laughs> Oh, there, there, there. Left, left. And then you can go back like that. And this is my gate. Okay?
Magda! Co tam, Magda? No co? No co? No. No, no, no. Magda. Patrz. <laughs> Very clean. My God. <laughs> Daj buziaka. Ty. <laughs> O. Uwaga. But you're not ready for filming?
No.
<laughs> I don't need pause, huh?
Hindi nakatapat sa atin yung camera.
<laughs>
Even Magda was very happy. Nay, look at Magda.
Magda was surprised.
How did you open the gate?
Was open.
Ah, visit. Where is Tata? There?
That's Zinek. Huh?
Nawala natin.